Nie no, to monstrum urosło. Ale my nic nie damy rady zrobić. Jak my się ochronimy? Ej, widzę jakieś dwa punkciki. Złote takie. I widzicie, że nie ma tego dużego złotego? I to jest chyba... Mam pomysł! Mam pomysł! Taki dobry pomysł! To jest zbyt dobry pomysł, żeby on działał. Słuchajcie, zrobimy tak. Jeżeli przywalimy w te dwa złote punkty, wtedy pokaże się to złote, co było wcześniej. No i wtedy będziemy mogli to zniszczyć, przez to on nie będzie mógł zrobić i będziemy mogli go zniszczyć. Lepiej przeciąć na pół. Ale ja przecież jestem dziobak kwak. Ja umiem wszystko! Szczególnie drewno. Drewno jest najlepiej. A więc lecę! No widzicie, zniszczyłem. Ej, ale co się dzieje? Co się dzieje? O nie, on się powiększył! No i widzicie, jak on teraz jest duży? Chyba nas zauważył. No i teraz jest problem mały. Co to było? Nie wiem, co się przed chwilą stało, ale odleciał. Jakby coś w niego strzeliło. Okej, ale on tutaj pewnie wróci. Tego musimy lecieć. Ja wiem, jak łatwo latać. Patrzcie, to jest papierowy samolot, którym ja na 100% będę mógł polecieć. Patrzcie, co Franpol w samolocie. Franpol, leć! Ej, on przeżył. Hehe, Franpol przeżył, ale musi lecieć dalej. To on wyskoczył? Ej, napiszcie w komentarzu, czy wyskoczył. Jeżeli w ogóle komentarze będą włączone. Bo mi się czasem włączają. Ale lecimy dalej. No to dobra, lecimy.
No ja cię czas mija, no i to coś szybko rośnie. No i my chyba nie damy rady. Ej, ale gdzie jest Andrzej? Ej, Andrzeja nie ma. Chwila. No daję coś tutaj normalnego, musimy jakoś to zrobić. Okej, widzowie, mam to, co potrzeba, a więc lecimy do Franpola. Już jestem. Gdzie ty byłeś? Po dwie bronie, które mi rzucimy. Dokładnie to ja mam trzecią. Mój kostny shuriken. Tego niczego. No i możemy rzucić. Okej, no to rzucamy. Nie trafione. Dokładnie to wyglądało tak. No a teraz to drugie. Leci. I trafione. Teraz dobra. To jak został nam shuriken. I jest! Tutaj na dole. Musimy to zniszczyć. Ale szybko. No i teraz zostało nam tylko jedno. Walka!
Następny odcinek zapowiada się dobrze.
Następny odcinek zapowiada się dobrze.